Witam serdecznie, moim gościem Krystian Kois (Wiśniowski).
Dzień dobry, witam.
Wielkie gratulacje, z wielkim przytupem zakończyliście sezon dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzy L K Ligi Futsalu. Pierwsze miejsce, najpierw o spotkaniu z Instal, z Instaltech. Nie było to łatwe spotkanie, tak? Zgodziłbyś się?
No nie było łatwe, pierwsza połowa na pewno należała do przeciwników, grali ładnie piłką, połowa była wyrównana. W drugiej no straciliśmy bramki, w pierwszej połowie później my jakoś dali radę i gole padały jedna za drugą.
Trzeba przyznać i oddać wam to, że bardzo honorowo gracie w tych ostatnich kolejkach, kiedy zapewniliście sobie awans do, z pierwszego miejsca do pierwszej ligi, zwycięstwo drugiej ligi, to każdy tutaj mówił, że kto potrzebował urwania punktu przez was zespół, że odpuścicie, że, że będziecie tutaj już tak nie mieć takiego parcia na to, na te pierwsze miejsce, a tu się okazuje, że wszystkie mecze wygraliście do końca.
No tak, zgadza się, graliśmy do końca, pokazaliśmy charakter. No mieliśmy jeden remis, chyba z Pabudem, jak się nie mylę. No i wygrana resztę się udało, pierwsze miejsce jest pewne.
No właśnie, jakbyś podsumował ten cały sezon, bo tak jak wspomniałeś, tylko jeden remis, a tak to same zwycięstwa. Spodziewałeś się takich wyników?
No nie byłem tego przekonany, też do tej drużyny weszłem za brata, który złapał kontuzję. No grało się fajnie, nie powiem. No co, no udało się te mecze wygrywać jakoś, ten remis jeden. Było fajnie, ciekawie, fajna przygoda przede wszystkim.
Co teraz z Wiśniowskim? Będzie Wiśniowski jako jedynka tylko i wyłącznie na Orliku, czy wrócimy do starej wersji, czyli Wiśniowski dwójka, jedynka?
To już nie ode mnie zależy, to pewnie od sztabu, tak że tak powiem. Co, co chłopaki postanowią, to się okaże pewnie za niedługo.
Jeszcze raz serdecznie gratuluję i widzimy się na gali.
Dziękuję, do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję.